Czuwaj. Nazywam się Sebastian Jarosz i jestem instruktorem Hufca ZHP Siemianowice, pełniącym funkcję zastępcy komendanta hufca do spraw organizacyjnych. Harcerstwo w naszym mieście ma już 90-letnią tradycję. Aktualnie w Siemianowicach działają 22 jednostki, tworzone przez osoby w przeróżnym wieku, od zuchów aż po seniorów. Naszą misją jest wychowywanie. Mimo tego, że obecnie nasza kadra instruktorska to głównie osoby młode, staramy się do tego podejść z pełnym profesjonalizmem i pasją. ZHP działa cały rok, od jesiennych wędrówek, przez zimowiska oraz wiosenny wypoczynek, na letnim obozowaniu kończąc. Każda osoba działająca na rzecz ZHP robi to jako wolontariusz. Zyskuje na tym doświadczenie, wiele przydatnych umiejętności, a przede wszystkim satysfakcję z budowania czegoś dobrego. 1% podatku dla hufca ZHP Siemianowice to 100% szansy na szczęśliwą młodość i dobry start w dorosłość. Jeżeli chcą Państwo zapoznać się z naszą działalnością, zapraszamy na naszego Facebooka oraz stronę internetową www.siemianowice.zhp.pl.
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh.